Ho, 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 majtkowie i majciarze. Witam w załodze xCharlie i zapraszam na pokład. A.
Jeśli narobiłeś lipy w Polsce i musisz zdupcać za granicę, a nie posiadasz żadnej poduszki finansowej, nic nie szkodzi. Możesz spieniężyć swój ekwipunek w błyskawiczny jak kangur sposób. Wystarczy tylko, że wejdziesz na stronę PirateSwap, a jeśli jesteś chociaż trochę charakterny, to użyjesz kodu xcharlie, który daje ci trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania na stronę, plus trzydzieści dolarów więcej do trzech pierwszych transakcji. Pozdro koty.
Witam, witam w kolejnym odcineczku z C S G O Skinsa. Na wstępie to co? Dwa skiny do wygrania, także wiecie, co się zrobi. Minimum osiem czterdzieści albo dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest do wygrania Dig za sto dwadzieścia oraz Gloczek za czterdzieści złotych, także warto wygrać, bierzcie udział. No i co? Co najważniejsze, to właśnie ten kodzik xCharlie. Jak wpłacicie z kodem xCharlie, automatycznie właśnie bierzecie udział w, w takim losowaniu na takiego Gloczka oraz Digla oraz macie konkurs na tikeciki, na kostki oraz na rękawice, także warto brać udział. Przypominam, like, subskrypcja, oglądaj film do końca, aby wygrać skina. Także lecimy w dzisiejszym odcineczku, zobaczymy, co tu zrobimy, skinik albo bliczek do wygrania, zobaczymy, zależy jak leży. Patrzcie, za niedługo będą fajne skrzyneczki, już niedługo coming, coming soon, także naprawdę możemy się spodziewać czegoś grubego. Ja przypominam, Exchange, jakby ktoś chciał sobie wymienić. I na wstępie możemy sobie wbić na jakąś bitewkę, na rozgrzewkę tutaj, zobaczyć, co się dzieje. Zobaczymy. dwieście pięćdziesiąt osiem złotych, w porządku, bitwa, lecimy. Spoko, na początku może być czterysta jedenaście złotych zostanie nam. Stalker, zobaczmy, czy go zrobimy. Ten uspik jest dosyć bardzo fajny. Nie wiem, to, to jest słaba szczęka chyba? No jak na razie drop dla koleżki tutaj, ale może coś odda. Okej, jest Gail, ale jak na razie ładnie, ładnie mu oddało. Okej. I ostatnia szansa, żeby nam siadło, oby coś fajnego. Emeczka ile warta? Jest, siadło nam pięknie, trzysta dziesięć złotych profitu, sprzedaję od razu. Mamy siedemset dziesięć, siedemset dwadzieścia dwa złote. Także zróbmy sobie sami bitwę. Zróbmy sobie bitewkę sami. dziewięćdziesiąt złotych w Joker modzie, może tak zostać. Oprócz tego oczywiście boost mod Danger. Lunarka jednego weźmiemy. Beasta. trzysta czterdzieści cztery złote na dwie osóbki robimy, może ktoś dołączy. I dajmy underdog tym razem. Dajmy underdog. Nie dajmy się skusić losu. Zobaczmy. Jest Stalker. Oj, on chce to odbić. On chce to odbić. Teraz skrzynki underdog. Dosyć fajne, dosyć fajne. Dobra, lecimy. Oby, oby, teraz jemu dropo zarąbiście, a oby nam malutko. Jest tryb underdog. Łeb w łeb, łeb w łeb, kurczę. No i ostatnia skrzynia. Oj, oj, oj. Odbitka. pięćset osiemdziesiąt jeden złotych zgarnął chłop. Ale mu odbiło, no, niestety.
Niestety. Stalker, stalker, stalker. Stalker, stalker, stalker. Nieładnie. Dobra. Pójdźmy się odbić troszeczkę na skrzynki. Otwórzmy sobie jednego lunara normalnie. Otwórzmy sobie jednego lunarka. Stój, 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 daj, no, no nie, no nie, no szkoda, że nie emeczka, bo ta emeczka nawet tysiąc złotych może kosztować. siedemdziesiąt jeden złotych. Otworzę sobie jeszcze raz. Ajajaj, no słabiutko, słabiutko, nie chcę na razie na to patrzeć. Musimy sobie przejść do Striking Ninja i potwierdzać Striking Ninja do stówki. I zobaczymy zaraz. Od stówki. Dobra, mamy proficik z tej skrzyni, spoko. Okej. Teraz to sprzedamy i otworzymy jeszcze raz dwa razy. Okej, Gail, spoko. Oj kurczę, co ja mówię, Gail, Scar. trzydzieści cztery, okej. trzysta czterdzieści dwa z tu. Pamiętajcie, że możecie sobie w Exchange'u na przykład wymienić, nie wiem, taką emeczkę. Wymienić sobie możecie takie rzeczy, na przykład, na nie wiem, na jedną, na przykład na jedną taką wartościową, na przykład Digla. Albo na przykład to. Wymienić sobie możecie tylko tyle rzeczy, na przykład na Digla. A takiego Digla też możecie wygrać z kodem xcharlie, jak wpłacacie. Dobra, wiecie co, przejdźmy sobie do bitewki, jakąś bitewkę zróbmy. Jakaś bitewka, o tu, do chłopaków, shard, skrzynka shard. Czy to dobry pomysł, żebyśmy połączyli? Chyba nie jednak, jednak nie. Pamiętajcie, że shard tryb dzieli, dzieli wasz profit na czterech. Czyli jak siądzie coś, to siądzie dla wszystkich. Niestety. Była szansa, ale no. Niestety. <laughs> Słabo. Dobra. trzydzieści złotych. Dobra, możemy jeszcze taką bitewkę na zakończenie zrobić jakąś. A może wiecie co? Ali robimy. Ali, dobra. Spieniężymy się. Najwyżej będzie kodzik xcharlie. Pyk. Pyk, pyk, pyk. A na przykład jakbyście wyładowali, macie etykiety też. Pamiętajcie o tym. Dobra. I zróbmy sobie taką konkretną bitewkę. Taką konkretniejszą, jedną konkretniejszą bitewkę. Ja tutaj rozporządzę co? Otwieramy. Golden Vault, Lunar. Chciałoby się. Dobra, i zejdziemy na te niskie skrzynie teraz. Ammo case może być. Dwa razy nawet. Co tu może być jeszcze? C cztery case w boost modzie trzy razy. I możemy do tego dać jeszcze Night Ops. Ta, Night Opsik może być, spoczko.
Dobra, i dajemy takie skrzyneczki, taki all-in, all-in, typowa all-in bitwa. I dajemy na dwie osoby chyba. Normalny tryb dwie osoby, trzysta sześćdziesiąt trzy złote. Ciekawe, czy Stalker jedzie tutaj. Znowu. Damy chwilę czasu, dziesięć sekund, a jak nie, no to damy bota. Ale liczę na to, że ktoś tu zaraz wejdzie. Ułaskawi tutaj fajną bitewkę, bo fajna bitwa, naprawdę porządna. Dosyć porządna, no. Bilans bitewek naprawdę ładnie się prezentował, tylko ten Stalker. Jest, jest ktoś. Jest. Nie wiem, czy kto to wbił, ale pozdrawiam serdecznie i lecimy. Oby na naszą korzyść siadło. O kurcze, no, no niestety. To jest bitwa all in, all in. Okej, mamy łeb w łeb w tym momencie praktycznie. Ładne, ładne skrzyneczki, ładne skrzyneczki są tutaj dodane. Jesteśmy teraz dosłownie łeb w łeb. Okej, mamy, mamy A W P na naszą korzyść. I teraz wychodzimy na prowadzenie, proszę państwa. Co za emocjonalna bitwa, no. Pamiętajcie, z kodem xcharlie tylko takie rzeczy. Dobra, trzeba tu podkręcić trochę aferę. Fakerek. Tiririri. Dobra, mamy to. <laughs> Pięknie, siadła bitwa, piękna odbitka. Piękna odbitka, siedemset siedemdziesiąt jeden złotych. Piękna odbitka, bardzo ładne skiny, fajnie ten Galil odratował. Wkurzona osóbka musi być na pewno, także fajnie. No i co, mordeczki, ja przypominam kodzik xcharlie, używajcie kodu xcharlie, wpłacajcie z kodem xcharlie, jak wpłacacie, wysyłajcie na wpriv, że wpłacacie, macie dodatkowe benefity, także co. Widzimy się w kolejnym odcineczku, łapka, subik, like i yo, do zobaczenia na live'ach. Siemano!